Pięć powodów, dlaczego warto zacząć treningi sportów walki, nawet jeśli spóźniłeś się na zimowe nabory. Pierwsza i najważniejsza według mnie kwestia to to, że w większości klubów do grupy intro możesz dołączyć zawsze, a nie tylko w trakcie naborów. I nie martw się tym, że czegoś nie umiesz, bo trener na pewno pokieruje cię tak, że będziesz mógł nadrobić te zaległości. Druga sprawa to to, że nie powinieneś martwić się o swoją formę startową. Dużo ludzi popełnia ten błąd. Ja sam jak zaczynałem, to bardzo długo zastanawiałem się nad tym, że może powinienem najpierw zacząć biegać, chodzić na siłownię, żeby trochę przygotować się na start treningów. Tak naprawdę nic takiego nie potrzebujesz. To właśnie na treningach zbudujesz swoją formę i będziesz przyzwyczajał się do tego wysiłku. A po trzecie, nie musisz martwić się o to, czy coś ci się stanie na treningu. Program Grup Intro jest skonstruowany tak, żebyś mógł stopniowo wchodzić w temat sportów walki i powoli zdobywać umiejętności, które pozwolą ci później na ewentualne uczestnictwo w sparingach. Treningi będą angażujące fizycznie, ale na pewno nic złego ci się nie stanie. Kolejna ważna kwestia to po prostu aspekt towarzyski. Na macie spotkasz na pewno bardzo wiele osób, w tym osoby, z którymi będziesz mógł zbudować fajne relacje lub nawet się zaprzyjaźnić. A na koniec chciałbym wspomnieć o rzeczy, która dla mnie jest na przykład bardzo ważna, czyli to, że sporty walki nigdy się nie nudzą. Niezależnie od tego, czy wybierzesz B J J, boks, Muay Thai czy M M A, na pewno będziesz miał olbrzymie pole do rozwoju. Zawsze znajdziesz jakąś nową technikę, której będziesz mógł się nauczyć, albo jakiś element, który będziesz mógł dopracować.